Rozdział dwunasty. Akaba, Suez, Allenby. Zasiedliśmy, aby przyjrzeć się przemarszowi naszych ludzi płynących niby strumień zaczerwienionych i obojętnych twarzy. Przez całe miesiące Akaba była horyzontem naszych myśli, ich treścią i metą. Poza nią nie myśleliśmy o niczem innym i niczego innego nie pragnęliśmy. Teraz, dopiąwszy celu, odczuwaliśmy pewną wzgardę dla minionych trudów, wysiłków i poświęceń wyekspensowanych na rzecz, której osiągnięcie nie wywołało w nas żadnej radykalnej zmiany. Głód wyrwał nas z osłupienia. Mieliśmy teraz na karku siedmiuset jeńców, w dodatku do naszych własnych pięciuset ludzi i dwóch tysięcy pełnych wyczekiwania sprzymierzeńców. Nie mieliśmy pieniędzy, a w gruncie rzeczy żadnego rynku żywnościowego. I ostatni posiłek miał miejsce przed dwoma dniami. Nasze wierzchowe wielbłądy przedstawiały zapas mięsa mogący wystarczyć na sześć tygodni, ale była to nędzna strawa i w dodatku kosztowna, zważywszy, że pozwolenie sobie na nią przykułoby nas w następstwie do miejsca. Godzina wieczerzy wykazała naglącą potrzebę posłania kogoś do Suezu, od którego dzieliło nas sto pięćdziesiąt mil pustyni, z prośbą o okręt z aprowizacją. Postanowiłem jechać osobiście w towarzystwie ośmiu ludzi, przeważnie howejtatów, na najlepszych posiadanych przez nas wielbłądach. Jeden z tych wielbłądów była to sławna siedmiolatka Dżehda, o którą Nowa Sera, klan, walczyli z plemieniem Beni Sakr. Objeżdżając zatokę, dyskutowaliśmy, w jakim tempie mamy odbyć naszą podróż. Wolna jazda i oszczędzanie zwierząt mogłoby po prostu doprowadzić do tego, że padłyby z głodu. W razie pośpiechu mogły również ustać w samym środku pustyni z powodu wyczerpania i obolałych kopyt. W końcu zgodziliśmy się na to, że pojedziemy umiarkowanym tempem, niezależnie od najbardziej kuszącego terenu, i że postaramy się tak długo być w drodze na każde dwadzieścia cztery godziny, jak tylko nam na to pozwoli nasza wytrzymałość. Przy takich próbach wytrzymałości na czas człowiek, zwłaszcza cudzoziemiec, załamuje się zazwyczaj prędzej niż zwierzę. Ja w szczególności w ciągu ostatniego miesiąca robiłem po pięćdziesiąt mil dziennie i zapas mej siły wyczerpał się prawie zupełnie. Gdybym wytrzymał, dobilibyśmy do Suezu po pięćdziesięciogodzinnym marszu. Celem zaoszczędzenia sobie postojów dla preparowania jedzenia dźwigaliśmy w torbach za siodłami kawały gotowanego wielbłądziego mięsa i pieczone daktyle. Około północy dojechaliśmy do Temedu, jedynej grupy studzien na naszej drodze, leżącej w zakręcie doliny poniżej opuszczonego posterunku policji w Synaj.
Daliśmy wytchnąć wielbłądom, napoiliśmy je i sami ugasiliśmy pragnienie. I znów ruszyliśmy w drogę, wlokąc się ciężko wśród ciszy nocnej, tak intensywnej, że co chwila obracaliśmy się w siodłach spłoszeni imaginacyjnymi szmerami dochodzącymi jakby z gwiaździstej oddali. My sami jednak byliśmy przyczyną tych odgłosów, gdyż przejście wielbłądów przez ziemię porosłą suchą roślinnością rozsiewającą woń widmowych kwiatów znaczyło się trzeszczeniem i szuraniem. Maszerowaliśmy aż do samego powolnego świtania. Wschód słońca zastał nas daleko, daleko na równinie, na której zbierają się strumienie spływające ku Arisz. Zatrzymaliśmy się, aby pozwolić wielbłądom użyć kilku minut parodii pastwiska. Przeszło południe, minęło popołudnie, kiedy za mirażem ukazały się samotne ruiny Neklu. Zostawiliśmy je po prawej stronie. O zachodzie słońca zrobiliśmy godzinny postój. Wielbłądy ledwie się ruszały, my zaś byliśmy wyczerpani do ostatnich granic. Motlok wszakże, jednooki właściciel Jedhach, wziął w ręce akcję i kazał nam wsiadać, po czym niby automaty wdarliśmy się na wzgórza Mitla. Wzeszedł księżyc i złożone z wapiennych warstwic wierzchołki gór zajaśniały jak śnieżne kryształy. O świcie spotkaliśmy łan melonów posianych tutaj na tej niczyjej ziemi między armiami przez jakiegoś ryzykanta, Araba. Znów poświęciwszy na postój cenną godzinę, puściliśmy zniechęcone wielbłądy, żeby sobie poszukały paszy w piaszczystych dolinach. My zaś gryźliśmy tymczasem niedojrzałe melony, chłodząc spękane wargi ich jędrnym miąższem. I w drogę, w dalszą drogę, w żarze nowego dnia. Trzeba wszakże zaznaczyć, że powietrze doliny, którą maszerowaliśmy teraz, bezustannie odświeżane przez wiatry wiejące od Zatoki Sueskiej, nie było ani duszne, ani zbyt rozpalone. O południu minęliśmy diuny i po szczęśliwym przebyciu ich falistych zagonów wjechaliśmy na bardziej płaski teren. Szereg nieokreślonych punktów poruszających się i drgających na dalekim mirażu zagłębia doliny pozwalał domyślać się Suezu. Dojechaliśmy do wielkich linii okopów z fortami, drutem kolczastym, drogami i szynami kolei żelaznej w ruinie. Nie zatrzymały nas żadne placówki. Celem naszej jazdy był Szat, leżący na wprost Suezu na azjatyckim brzegu kanału. Dotarliśmy doń prawie o trzeciej po południu, po czterdziestu dziewięciu godzinach od opuszczenia Akaby. Na arabski rajd byłoby to wcale nieźle, a my przecież byliśmy zmęczeni jeszcze przed wyruszeniem. W Szat panowało niezwykłe rozprężenie. Nie było nawet placówek. Okazało się, że przed dwoma czy trzema dniami wybuchła tam zaraza. Opuszczono więc pośpiesznie obozowiska, wcale ich nie zwijając, i wojska rozłożyły się biwakiem na samej pustyni. Naturalnie nie wiedzieliśmy nic o tym, dopiero przeszukawszy puste urzędy, znaleźliśmy telefon.
Kazałem się połączyć z główną kwaterą w Suezie i oznajmiłem, że chcę przejechać na tamtą stronę. Lecz tam powiedzieli mi, że to nie ich sprawa i objaśnili, że przewozem przez kanał zajmuje się wyłącznie Krajowy Urząd Transportowy. Dali nam również do zrozumienia, że sztab generalny nie ma nic wspólnego z tego rodzaju rzeczami. Niezrażony odprawą, nigdy nie byłem zwolennikiem mojej nominalnej gałęzi służby, zadzwoniłem do urzędu wodnego i zakomunikowałem, że przyjechałem właśnie z pustyni do Szatu i mam niecierpiące zwłoki wiadomości dla głównej kwatery. W odpowiedzi przeprosili mnie, że nie mają na razie wolnych łodzi, ale że rano przyślą pierwszą, jaka się nadarzy, by mnie przewieźć do departamentu kwarantanny. I na tem przerwali rozmowę. Teraz muszę zaznaczyć, że przez cztery miesiące, które spędziłem w Arabii, byłem w ciągłym ruchu i że w ciągu ostatnich czterech tygodni przebyłem na wielbłądzie tysiąc czterysta mil, nie oszczędzając sobie żadnych trudów dla posunięcia naprzód sprawy wojny. Nie chciałem jednak przepędzić jednej więcej zbytecznej nocy w towarzystwie mego robactwa. Byłem spragniony kąpieli i jakiegoś lodowatego, orzeźwiającego napoju. Chciałem zmienić brudne ubranie przylegające do odparzonych od siodła ran i zjeść coś strawniejszego od zielonych daktyli i wielbłądzich ścięgien. Połączyłem się znów z Krajowym Urzędem Transportowym i gadałem jak Jan Złotousty. Nie odniosło to wszakże skutku, wobec czego zacząłem się unosić. Po raz drugi przerwano połączenie. Ogarnęło mnie jeszcze większe wzburzenie, kiedy z centrali wojskowej spłynęły po drucie następujące słowa, wypowiedziane przyjacielskim północnym akcentem. Pies ich trącał. Nie dogada się pan z tymi wodnymi cholerami. Była to wyrażona bez ogródek prawda. Bezceremonialny operator połączył mnie z biurem okrętowym, gdzie Littleton, jeden z najsprawniejszych majorów, dodał do swych niezliczonych obowiązków jeszcze jedno zadanie chwytania po kolei wojennych okrętów z Morza Czerwonego wpływających do Suezu i skłonienia ich, jak to niektórym musiało być na rękę, żeby pozwoliły naładować swoje pokłady zapasami dla Wedge lub Jenbo. W ten sposób szwarcował tysiące paki ludzi jakby od niechcenia w chwilach wolnych od zajęć urzędowych i znajdował jeszcze czas, żeby uśmiechać się z naszych ciekawych zabaw. Nie opuścił nas w żadnej opresji. Jak tylko usłyszał, kim jestem, gdzie się znajduję i co wyprawia Krajowy Urząd Transportowy, trudności moje skończyły się, jak ręką odjął. Jego motorówka za pół godziny miała się zjawić w Szat. Ja po przybyciu miałem się udać prosto do jego biura i nie zdradzać przed nikim, może dopiero teraz, po wojnie, że zwyczajna motorówka portowa wpłynęła do świętego kanału bez pozwolenia dyrektoriatu wodnego. Stało się, jak powiedział. Ludzi i wielbłądy odesłałem na północ do Kubri, gdzie telefonicznie z Suezu kazałem przygotować żywność dla nich i kwaterę w obozie dla zwierząt na azjatyckim brzegu. Później naturalnie spotkała ich nagroda w postaci gorączkowych, zdumiewających dni w Kairze.
Littleton, ujrzawszy, jak bardzo byłem znużony, puścił mnie od razu do hotelu. Niegdyś hotel ten wydawał mi się nędzny, teraz wszakże przeżyte biedy uczyniły go wspaniałym. Po przeminięciu pierwszego wrogiego wrażenia wywołanego moją osobą i ubraniem, dostałem gorącą kąpiel i zimnych napoi, aż sześć porcji, oraz obiad i wymarzone łóżko. Ogromnie uczynny oficer ze służby wywiadowczej, dowiedziawszy się przez szpiegów o przebranym Europejczyku stojącym w hotelu Sinai, zaopiekował się moimi ludźmi w Kubri i postarał się dla mnie o dokumenty i przepustkę na drugi dzień do Kairu. W Ismaila pasażerowie jadący do Kairu musieli czekać na ekspres z Port Saidu. W drugim stojącym na dworcu pociągu błyszczał przez okna wspaniały salon, z którego wysiadł admirał Wemyss, burmester, kapitan marynarki i Neville, porucznik marynarki, z jakimś ogromnym, wysokiej rangi generałem. Grupa ta, pogrążona w ważnej rozmowie, jęła maszerować tam i z powrotem po peronie, na którym zapanowało straszliwe napięcie. Oficerowie zasalutowali raz, drugi raz, a oni maszerowali, maszerowali. Trzeci raz okazał się nie do zniesienia. Jedni cofnęli się do płotu i stanęli na baczność. Były to pospolite dusze. Inni uciekli, ci zasługiwali na wzgardę. Niektórzy odwrócili się do kiosku z książkami i zaczęli z udanym zajęciem odczytywać tytuły. Ci należeli do nieśmiałych. Tylko jeden nie stracił kontenansu. Oko burmestera spotkało się z moim wzrokiem. Dziwił się, co ja za jeden, gdyż opalony byłem na barwę karmazynu i zmizerowany wskutek podróży. Później przekonałem się, żem stracił na wadze nie mniej jak siedem kamieni. Pozwolił wciągnąć się w rozmowę, a ja opowiedziałem mu historię naszego zaimprowizowanego rajdu na Akabę. Podnieciło go to niesłychanie. Zażądałem, aby admirał posłał tam natychmiast okręt z żywnością. Burmester zaś oznajmił, że Dufferin, który tegoż dnia nadpłynął, załaduje w Suezie aprowizację i wyruszy natychmiast do Akaby, a w drodze powrotnej zabierze więźniów. Wspaniale. Sam się tym zajmie, żeby nie zabierać czasu admirałowi i Allenby'emu. Allenby? Co on tu robi? Zawołałem. O, jest tu teraz głównodowodzącym. A Murray? Odjechał do domu. Była to niesłychanie ważna nowina, dla mnie po prostu kolosalnej doniosłości. Zacząłem się zastanawiać, czy ten ciężki, czerwony człowiek był taki sam jak zwyczajni generałowie i czy nie będziemy mieli kłopotu, ucząc go przez sześć miesięcy. Murray i Belinda zaczęli w tak nudny, leniwy sposób, że główną myślą naszą w owych pierwszych dniach było nie gromienie nieprzyjaciela, a bronienie się przed naszymi własnymi zwierzchnikami, którzy po prostu żyć nam nie dawali.
Dopiero z biegiem czasu, dzięki cierpliwym usiłowaniom, udało się nam nawrócić Sir Archibalda i jego szefa sztabu na nasz punkt widzenia. Także pod koniec pełnienia tutaj swoich funkcji napisali do Ministerstwa Wojny, zachwalając arabską awanturę, a w szczególności Fejzala. Postąpili bardzo szlachetnie, my zaś odnieśliśmy tajemny tryumf, gdyż była to szczególna para jadąca na jednym wózku. Murray, złożony cały z mózgu i szponów, nerwowy, elastyczny, zmienny, Lynden Bell, zbudowany solidnie z warstwic urzędowych opinii sklejonych razem podług recepty rządu, a później wygładzonych i wypolerowanych do stopnia absolutnej doskonałości. W Kairze moje obute w sandały stopy zaniosły mnie przez ciche korytarze Savoyu do generała Claytona, który zazwyczaj nie jadał lunchu, żeby nadążyć pracy. Wszedłem do jego gabinetu, a on, podniósłszy oczy z nad biurka, mruknął „Musz, Fadi”, angloegipskie wyrażenie na zajęty. Pomimo to zabrałem głos i spotkałem się ze zdumiewająco uprzejmym powitaniem. Poprzedniego wieczora w Suezie nagryzmoliłem krótki raport, także nasza rozmowa ograniczyła się do tego, co trzeba było przedsięwziąć. Nie upłynęła godzina, gdy zadzwonił admirał z wiadomością, że Dufferin ładuje właśnie mąkę, gotując się do niespodziewanej ekspedycji. Clayton podniósł szesnaście tysięcy funtów w złocie i wyznaczył eskortę mającą zawieźć je do Suezu pociągiem o godzinie trzeciej. Sprawa była nagląca ze względu na długi Nazira. Kwity, jakie puściliśmy w obieg w Bairze, w Dżefer i w Guwerze, były to napisane ołówkiem na wojskowych blankietach telegraficznych obietnice wypłacenia tyle i tyle okazicielowi w Akabie. Był to wielki system, ale przed nami nikt nie odważył się w Arabii wystawiać kwitów ze względu na to, że Beduini nie mają ani kieszeni przy swych luźnych szatach, ani kas pancernych w swoich namiotach, a kwitów nie można zakopywać dla bezpieczeństwa w ziemi. To wszystko sprawiało, że żywiono do nich nieodparte uprzedzenie i nasza dobra sława wymagała, żebyśmy je jak najprędzej wykupili. Później w hotelu chciałem przebrać się w coś mniej zwracającego uwagę niż mój arabski ekwipunek. Niestety mole zniszczyły wszystkie dawniejsze zapasy i dopiero po trzech dniach ukazałem się w normalnym stroju, to znaczy źle ubrany. Nie zdążyłem się jeszcze ubrać, kiedy przysłał po mnie zaciekawiony głównodowodzący. W moim raporcie, myśląc o Saladynie i Abu Obeidzie, położyłem silny nacisk na strategiczną ważność wschodnich plemion Syrii i odpowiednie ich zużytkowanie jako groźby dla komunikacji z Jerozolimą. Odpowiadało to jego ambicjom, to też zapragnął zawrzeć ze mną znajomość i ocenić moje możliwości. Była to komiczna konferencja. Allenby fizycznie był ogromnym, pewnym siebie mężczyzną, moralnie zaś tak wielką osobistością, że z pewnym trudem uświadomił sobie naszą małość. Siedział na krześle, przyglądając mi się, nie swoim zwyczajem prosto, ale bokiem, zdziwiony i zaciekawiony. Przybył świeżo z Francji, gdzie przez parę lat odgrywał rolę zęba wielkiej maszyny mielącej nieprzyjaciela.
Był pełen zachodnich wyobrażeń o potędze i znaczeniu artylerii, najgorszych dla naszej wojny. Ale jako kawalerzysta dał się już na pół przekonać, żeby w tym różnym od naszego azjatyckim świecie zarzucić nową szkołę i pójść za Downeyem i Chetwoodem po wydeptanej dróżce manewru i ruchu. Jednakowoż nie spodziewał się ujrzeć czegoś tak dziwacznego jak moja osoba, małego, bosonogiego człowieczka w jedwabnych szatach, obiecującego pokonać nieprzyjaciela za pomocą kazania, byle mu tylko dano broni, zapasów żywności i fundusz dwustu tysięcy suwerenów dla przekonywania i kontrolowania prozelitów. Allenby nie mógł sobie zdać sprawy, do jakiego stopnia ma do czynienia ze szczerym człowiekiem, a do jakiego z szarlatanem. Problemat ten wyglądał mu z oczu, ale ja nie mogłem mu go bynajmniej rozwiązać. Nie zadawał wielu pytań i w ogóle mówił niewiele, tylko przyglądał się mapie i słuchał mego sprawozdania o Syrii Wschodniej i jej mieszkańcach. W końcu podniósł do góry brodę i rzekł bez żadnych zastrzeżeń: Dobrze, zrobię dla was wszystko, co będzie w mojej mocy. I tak się urwała nasza konferencja. Nie byłem pewny, do jakiego stopnia go zjednałem. Stopniowo wszakże przekonaliśmy się, że słowa jego odpowiadały ściśle intencjom, a to, co generał Allenby był w stanie uczynić, było dostatecznie dużo nawet dla jego najbardziej chciwego podkomendnego.